Nasz pierwszy gość, szanowni widzowie, to jest człowiek, który kiedy pojawiał się tutaj, no to tłumy waliły, oglądały go, tu dziewczyny nam się rzucały i faceci też rzucały nam się na maskę. Myśmy mieli ogromny problem z tym, żeby spokojnie po Warszawie jeździć. Dzisiaj jest jednym z kandydatów na prezydenta, nazywa się Robert Biedroń i jest w swoim sztabie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Cześć.
No, cieszę się, że kolega kandydat w, do, w dobrym humorze i w... I jak rozumiem, czeka na ten moment, w którym się dowie, czy dziesiątego maja będzie miał szansę, żeby Polacy go wybrali na prezydenta. Czy ty, szanowny Robercie, kandydacie Robercie Biedroniu, kandydacie Lewicy, wiesz, kiedy będziemy mogli na ciebie ewentualnie zagłosować?
Chyba nikt z nas nie wie. Te wybory powinny się odbyć dziesiątego maja i już wszyscy chyba zdajemy sobie sprawę, że to jest scenariusz niemożliwy, dlatego że no przejęli, przejęli już nam całkowicie państwo, że PiS doprowadził do sytuacji, w której cały proces decyzyjny jest w rękach jednego człowieka i on nazywa się Jarosławem Kaczyńskim. I oczywiście Sasin, który jest komisarzem, wysłannikiem Kaczyńskiego, pełni dzisiaj rolę P K W, ale to Kaczyński decyduje o terminach. Nie miejmy tutaj żadnych złudzeń. Ja nie wierzę w żadne wygibasy Gowina, tutaj nagle Rejtanem kładącego się na ziemi, mówiącego, że nie pozwoli, że nie pozwoli na łamanie konstytucji. Pozwalał przez ostatnie lata i jeżeli będzie ważył się los Polski, los spółek Skarbu Państwa dla działaczy Gowina, to wygra niestety interes partyjny. Wybory będą niestety w maju.
Patrząc na dzisiejsze okładki gazet i nawet ten tekst, który czytałem przed momentem, Grzegorz Osiecki, dzisiejszy dziennik Gazeta Prawna, jeżeli okaże się, że w Sejmie będzie kłopot z przyjęciem ustawy tak, jakby chciał Jarosław Kaczyński, no to może prezes powie, to ja sprawdzam w takim razie i robię przyspieszone wybory parlamentarne i prezydenckie w sierpniu. Dobry pomysł?
To pomysł ciekawy, bo destabilizuje PiS. Wszystko, co de- destabilizuje PiS, co sprawia tam, że jest chaos, że sprawy im się komplikują, jest miodem na me serce i ja oczywiście bardzo się cieszę z tego, ale tak się nie stanie. Kaczyński nie jest głupi. Raz zdobytej władzy nigdy nie odda i będzie ją umacniał, więc w mojej ocenie, ale to też widzimy po tym, jak dzisiaj już układają się siły, po tym, jak Gowin, wysłannik Kaczyńskiego, próbował zbałamucić część opozycji, która się dała nabrać na jakieś rozmowy, a później wie, wrócił wiernie do swego pana i zadeklarował lojalność. I tą lojalność według mnie w hołdzie lennym złoży jutro albo pojutrze podczas głosowań sejmowych. Gowin ma za dużo do stracenia. To są posady w spółkach Skarbu Państwa, to są miejsca w ministerstwach pracy, to są prawdziwe interesy partyjne, które, których tak łatwo oni nie oddadzą. Więc myślę, że nie będzie żadnego przesilenia, że będą wybory siedemnastego lub dwudziestego trzeciego maja, chociaż oczywiście nie powinny się odbyć, powinien zostać wprowadzony stan klęski żywiołowej.
Szanowny kandydacie Robercie Biedroniu, czy my jako obywatele, patrząc na ten burd, przepraszam, patrząc na ten bałagan, który jest, powinniśmy wziąć udział w tych wyborach?
Tęskniłem za naszymi rozmowami. <laughs> Szkoda, że nie na żywo. No to jest oczywiście dylemat.
Ja też.
<laughs> Ja rozumiem, rozumiem tych, którzy nie chcą brać udziału w tych wyborach. Rozumiem ich rację, chociaż się z nimi nie zgadzam, bo ja uważam, że jeżeli jest cień szansy, cień szansy ograć tego szulera, ograć tych, którzy nas ciągle oszukują przez ostatnie lata, próbują nas w każdej sytuacji ograć, to trzeba ich ograć ich grą, trzeba po prostu ich pokonać ich bronią, bo je, jest światełko w tunelu, może dojść do drugiej tury, może się okazać, że któryś z kandydatów e, opozycyjnych wobec Andrzeja Dudy dostanie się do tej, do, do tej drugiej tury, więc trzeba z tego skorzystać. Jeżeli to by się udało, no to jest to mistrzostwo świata, bo to, to oznacza rozkład PiSu, to oznacza, że Kaczyński w praktyce traci władzę, bo prezydent jest w stanie sparaliżować wszystkie głupie pomysły wysyłane do podpisu przez PiS. Więc apeluję o to, żeby zastanowić się nad tym jednak głosowaniem, żeby jednak wykorzystać być może tą ostatnią szansę, która nam się nadarza. Ileż już ta opozycja, szczególnie ta totalna opozycja, ileż to już bojkotów ogłaszała. Pamiętam, jak ogłaszano bojkot T V P i mnie za to hejtowano, że ja mówiłem, że to jest głupi pomysł. Okazało się, że szybko zmieniono zdanie, że Platforma szybko wróciła do T V P i chętnie tam chodzi, bo widzi, że tam są wyborcy, którzy, których też trzeba przekonywać i te bojkoty niczego w praktyce nie zmienią. Jeżeli Kaczyński gra znaczonymi kartami, to trzeba go tymi kartami pokonać. Po prostu. Raz na zawsze.
Tylko wiesz co, przyznam ci się, że tu nawet nie chodzi o to, czy mnie opozycja totalna, czy mniej totalna, czy jakakolwiek inna wzywa do tego, żeby pójść i zagłosować. Kiedy widzę, że na kilka dni przed wyborami, a wiem, gdzie jesteśmy, jesteśmy w środku Europy, nie ma człowieka, który by mi powiedział tak, w niedzielę będziesz miał kartę do głosowania, w niedzielę otworzymy lokal wyborczy, jakkolwiek te wybory miałyby wyglądać. Widzę ten bałagan, a chcę mieć jednak szacunek do tego, co, czym są wybory, czy czym powinny być wybory, to to sprawia, że nie chcę brać w tym udziału, bo mam wrażenie, że nawet jeżeli wiem, jacy są kandydaci, wiem, że Zależy wam na tym, żebyście poddali się temu procesowi, to z boku na to patrząc, po prostu masz takie poczucie, że dokładasz się do łamania prawa, głosując.
Tylko że konsekwencją tego myślenia jest porzucenie w ogóle e, polskiego obywatelstwa. To oznacza, że co, że nie będziesz e, po tych wyborach e, korzystał z polskiego dowodu, będziesz miał prezydenta. Przecież żaden sąd, żaden trybunał go nie odwoła.
Nie, że nie będę głosował, obniżając frekwencję i w ten sposób pokazując czerwoną kartkę władzy w jakimś sensie, no bo nic innego zrobić nie mogę legalnie.
No tak. A pokażesz czerwoną kartkę władzy i zrobisz sobie kuku na kolejne pięć lat. Albo skorzystasz z ostatniej szansy i pójdziesz i zagłosujesz i spróbujesz go ograć. A, a czas na bojkot będziesz miał, jeżeli wygra Duda, bo wszystko wskazuje na to, że ma duże szanse, jeżeli zdemobilizujemy elektorat. No to zrób ten bojkot następnego dnia, już jeżeli tak bardzo chcemy im pokazać tą czerwoną kartkę. Bo konsekwencją niepójścia na wybory będzie kom- już kompletna legitymizacja PiSu. Będzie, no tylko można się będzie wypisać z polskości, będzie można porzucić obywatelstwo i tak dalej, bo będziemy mieli tak prezydenta przecież, który no, nie będzie wybrany w sposób konstytucyjny i demokratyczny. To obrażanie się, ja to rozumiem i oczywiście to była taktyka stosowana przez ostatnie lata, tylko że ona się nie sprawdziła, że ona po prostu nie zadziałała w przypadku Kaczyńskiego, bo on udowodnił i pokazał, że on się przed niczym nie cofa. On się nie cofnie przed bojkotami, nie cofnie się przed konstytucją, przed demokracją, przed trybunałami międzynarodowymi. Jak mówisz, że Polska jest dzisiaj w środku Europy, w mojej ocenie już dzisiaj nie jest. Dzisiaj Polska, jeśli chodzi o ustrój, jeśli chodzi o proces wyborczy, a mam w tym doświadczenie, bo byłem przez osiem lat obserwatorem wyborów w krajach głównie postsowieckich. Dzisiaj Polska jest gdzieś między Białorusią a Rosją, jeśli chodzi o podejście do demokracji, do stosowania prawa, że my dryfujemy w bardzo niebezpiecznym kierunku, nie na zachód, ale raczej na wschód. I powstrzymać to można tylko i wyłącznie pokonując Kaczyńskiego.
Wiesz co, Robert, słuchając ciebie i innych kandydatów opozycji, myślę sobie, że e, trochę podchodzicie do tego nie, nie fair, bo jeżeli Andrzej Duda wygra te wybory organizowane w ten sposób, w jaki one mają być zorganizowane, to wy będziecie podchodzić do tego a, w ten sposób, że oto nie ma legitymacji do rządzenia, bo przecież wybory zostały zrobione właśnie w taki, a nie inny sposób. Ale jeżeli wygra kandydat opozycji, to wszystko będzie okej.
No można jeszcze zadeklarować, że się zrzecze urzędu i nie będzie się prezydentem, tak jak powiedział Szymon Hołownia, czyli odda się władzę z powrotem PiSowi, bo wtedy marszałek pisowski przejmuje władzę. No ale tu trzeba, tu trzeba stosować mądrą strategię. Ja uważam, że jak, się, jak któryś z nas zostałby prezydentem, to, to, to tę władzę trzeba umocnić i doprowadzić do destrukcji obozu władzy, czyli większości parlamentarnej, rządu pisowskiego.
Ograć ich tą samą grą, nie dać się znieść z urzędu, starać się być jak najdłużej na tym urzędzie, jednocześnie paraliżując wszystkie, e, wszystkie działania PiSu, które są niedemokratyczne. Nie ma dzisiaj innej drogi. To znaczy możemy tupać, możemy się obrażać, ale tylko wybory są w stanie zmieniać arytmetykę e, polityki w Polsce. Jeżeli nie skorzystamy z tego narzędzia, to żaden bojkot, żadne obrażanie się, żadne protesty tego nie zmienią. Pamiętamy masowe protesty na ulicach, pamiętamy bojkoty i one były fantastyczne. I ty, i ja solidaryzowaliśmy się. Ja chodziłem pod sądy, chodziłem w marszach, yy, protestowałem i to było ważne, ale dzisiaj prawdziwym bojkotem będzie pójście na wybory i pokazanie czerwonej kartki Dudzie, po prostu pogonienie go. I jeżeli się naprawdę zmobilizujemy, to przecież znów arytmetyka pokazuje, to mamy duże szanse na wejście do drugiej tury i wtedy wszystko się może zdarzyć.
Mamy szansę jako opozycja, natomiast zostawiając na chwilę Kaczyńskiego, Sasina, Dworczyka, skupmy się na Hołowni i na Biedroniu. Robert, pamiętam, kiedy spotykaliśmy się tutaj fizycznie i mogliśmy ze sobą porozmawiać i wierzę, że te czasy szybko wrócą, to pamiętam, że twój Facebook to było takie miejsce, w którym ty cieszyłeś się, że możesz być. Byłeś właściwie hostem, byłeś prowadzącym, który siadał i do swoich widzów, do swoich wyborców, do swoich fanów, do swojej społeczności mówił. Dzisiaj okazuje się, że ludzie biją brawo Hołowni, że jest w stanie przyciągnąć wieczorem na Facebooku czterdzieści tysięcy ludzi. Są tacy, którzy nawet mówią, że jak masz na fejsie, na live'ie czterdzieści tysięcy ludzi, to namieszasz w polskiej polityce. Słabe, że tak jest, ale tak jest. Co się stało z twoją facebookową siłą?
No, moja facebookowa siła jest większa niż Szymona. Mam więcej e, chyba tam e, obserwujących, tak to się nazywa, niż Szymon na Facebooku, ale to nie też o to chodzi. Chodzi o pewną konsekwencję. Oczywiście, że w każdych wyborach pojawia się jakiś mesjasz. Sam to przeżywałem, tylko ważne jest, co ze sobą niesiesz. Jeżeli e, niesiesz ze sobą pewną zmianę, pewne wartości, pewne doświadczenie, pewną konsekwencję w walce, mogłeś się przyglądać przez dwadzieścia lat polskiej polityce i nic nie robić. E, z boku, będąc celebrytą, dostając niezłe wynagrodzenie, a mogłeś na przykład walczyć przeciwko eksmisjom, mogłeś chodzić na marsze równości, mogłeś walczyć o prawa kobiet, mogłeś walczyć o prawa zwierząt, mogłeś walczyć, yy, oddłużać miasto. No to, to, to jest ważne i możesz oczywiście chować głowę w piasek, udawać, że yy, nie odpowiesz, co zrobisz z, jakim, z ustawą aborcyjną, czy co zrobisz ze związkami partnerskimi, czy z równością małżeńską. Bo tak, to jest taktyka tego typu ludzi, bo oni się boją, że ponieważ ich elektorat jest konglomeratem, strzępkiem różnych elektoratów, to unikają odpowiedzi, bo boją się panicznie, że wyjdą na jaw ich prawdziwe poglądy. Ja jestem stały w tych poglądach. Ja nigdy, jak przecież się znamy, się często sprzeczaliśmy nawet, mamy różne poglądy.
Ale ja z tych poglądów nigdy nie zboczyłem, nigdy nie porzuciłem swoich poglądów, światopoglądu. Zawsze stałem po stronie słabszych, wykluczonych, marginalizowanych. To jest prawdziwa zmiana. Walka o tego typu y, sprawy, walka o słabszego, to przynosi prawdziwą zmianę, a nie ciepełko, w którym sobie opowiadasz jakieś ładne bonmoty, robisz sobie czaty i tak naprawdę nie załatwiasz żadnej sprawy, bo boisz się, że jak powiesz coś, e, zadeklarujesz poparcie w jakiejś sprawie, to stracisz, e, stracisz poparcie polityczne. Nie po to jest się w polityce.
Kiedy były wybory parlamentarne, obiecałeś, że Bruksela nie będzie cię kusiła, ale to jest chyba ten moment, w którym jednak dałeś się złamać, prawda?
No Bruksela oczywiście jest ważna, bo Polska jest częścią Unii Europejskiej. My, kiedy tworzyliśmy wiosnę, to też...
Tak, tylko mówisz o tym, że nigdy nie złamałeś danego raz słowa, nigdy nie zmieniłeś swoich poglądów. To pokazuje, że to był ten moment, kiedy spory zgrzyt na twoim życiorysie czy na twojej stałości uczuć się pojawił.
No ale poglądów nie zmieniłem. Ja poglądy mam zawsze stałe. Zawsze jestem po stronie tych, którzy potrzebują wsparcia. Państwo znacie moją drogę od Krosna przez Słupsk, przez posłowanie i bycie prezydentem miasta do bycie bycia kandydatem na prezydenta, jednym z liderów lewicy. Żeby dzisiaj od, odnieść sukces i mieć wpływ, yy, trzeba podejmować czasami trudne decyzje. My podjęliśmy decyzję o połączeniu różnych sił lewicowych. Każdy z nas zrobił krok do tyłu, żeby później zrobić krak, dwa kroki do przodu. I dzięki temu na przykład w Onecie ja z dumą patrzę, jak widzę Maćka Gdulę, Śmiszka, Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, Joannę Scheuring-Wielgus, Adriana Zandberga, Włodka Czarzastego u was w Onecie, którzy gdybyśmy nie zrobili te, nie podjęli tych decyzji, nigdy nie byliby w polityce. I to jest wielki sukces nas wszystkich.
Czarzasty w tej polityce jest, Zandberg też w tej polityce sobie radzi, ale e, zostawiając to na chwilę, powiedz mi, dlaczego twoim zdaniem, patrząc na dzisiejsze sondaże, jednak Hołownia jest tym, który może e, pokrzyżować plany Dudy, a nie ty?
No nie. Nie wiemy, kto jest, bo te sondaże się ciągle zmieniają, więc myślę, że przed, jeszcze tydzień temu byśmy rozmawiali o innym kandydacie, trzy tygodnie temu o innej kandydatce pewnie, czy miesiąc. Więc zobacz, jaka jest dynamika tej kampanii. One są kompletnie nieprzewidywalne. Ja uważam, że w tych wyborach chodzi o zmianę, że musimy odzyskać Polskę i zastanowić się, w jakim kierunku pójdziemy. Ja jestem jedynym postępowym kandydatem. Żaden inny kandydat nie opowie się e, za świeckim państwem tak jasno jak ja. Za... I tak zresztą wiarygodnie, bo przecież e, wielokrotnie u ciebie w programach rozmawialiśmy o tym, co ja zrobiłem w sprawie świeckiego państwa, na przykład jeśli chodzi o rozdzielenie Urzędu Miasta od Kościoła, czy wielu innych rzeczy, czy w sprawach równości kobiet, w, w innych kwestiach wyrównywania szans, umów śmieciowych. No proszę cię, przecież ci wszyscy ludzie, którzy kandydują, oni są tak naprawdę na koniec dnia neoliberałami. Ja słyszałem przed chwilą, że o, mówiłeś te dane o Poczcie Polskiej. No ta Poczta Polska...
Być może, Robert, tylko...
Dawaj, dawaj.
Być może tak jest, natomiast na końcu okazuje się, że mamy sondaż, który wprost mówi, że to jednak Hołownia dzisiaj gdzieś swoim zachowaniem, swoim językiem, swoją postawą, czymkolwiek kusi bardziej niż kusisz ty. Tylko tyle, odpowiadając na twoje wezwanie, że jesteś jedynym, który robi to czy tamto.
No tak. To, że czas, w kuszeniu czasami jest trucizna, więc ostrzegam państwa, że to się naprawdę może źle skończyć, ponieważ ważne jest też, no, jaką drogę przebyłeś, no, co, co robiłeś, jak, co, co wniesiesz do tej polityki. Czy będziesz miał siłę, odwagę do zmiany? Czy być może będziesz konserwował to, co jest? Być może y, będziesz po prostu bał się też tej zmiany. To nie jest łatwe pójście pod prąd. Powiedzenie na przykład biskupom, że nie będziesz przed nimi klękał. Jeżeli facet przez ostatnie lata klękał przed biskupami, objeżdżał te wszystkie kościoły, to jak, jaką ma wiarygodność w rozdzielaniu państwa od kościoła, o którym dzisiaj mówi? No, jeżeli, jeżeli nie było go na żadnej manifestacji w obronie kobiet, jeżeli nie chodził pod sądy, bo oczywiście był zajęty programem Mam Talent, no to jaka jest wiarygodność wtedy? Więc to oczywiście każdy sobie w sumieniu to rozważy, ale ja apeluję o to, żeby wybrać kandydata postępowego, tego, który będzie miał siłę do zmiany, tak jak ja miałem przez ostatnie wszystkie lata. To, to, to trzeba mieć determinację, żeby to robić. Trzeba nie bać się biskupa, e, krytyki, mediów, polityków, którzy cię czasami skrytykują, e, dziennikarzy, którzy cię czasami skrytykują. No to nie jest łatwe, żeby na przykład kolegą z T V N-u czy koleżanką z Onetu e, pójść pod prąd, kiedy się jest z tego środowiska. Więc tu trzeba mieć siłę do tego. Przed chwilą mówiłeś o Poczcie Polskiej, tam, e, że Poczta Polska jest dzisiaj jedną z najsłabszych instytucji. Ona jest między innymi słaba dlatego, że tam pracują ludzie, którzy dostają po prostu głodowe wynagrodzenia. Że to jest po prostu dziadostwo, jeśli chodzi o warunki pracy często. Ci listonosze, ci ludzie pracujący na pocztach, oni są traktowani, no to jest klasa prekariatu, która y, naprawdę ma nie najlepsze warunki pracy i wynagrodzenia w Polsce i dzisiaj trzeba się zastanowić, jak na przykład są traktowani ci ludzie, jak są traktowani ludzie na śmieciówkach. Czy słyszałeś, żeby ci inni kandydaci w tej sprawach mówili?
Szanuj pocztę polską swoją, bo może nosić twoje głosy.
Proszę.
Robert Biedroń, szanowny kandydacie, bardzo dziękuję. Mówię, szanuj pocztę polską swoją, bo może nosić twoje głosy.
Dzięki.
I bardzo chciałem podziękować ci za rozmowę i za dzisiejsze spotkanie.
Dokładnie, dokładnie. Szanujcie listonoszy. Dzięki. Wszystkiego dobrego dla was.
Robert Biedroń, kandydat Lewicy w wyborach prezydenckich.
Dzięki.